Hej, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z C S G O. E, Także mamy C S G O i są questy nowe. Po prostu zróbmy te questy. Tutaj się nie pytajcie, co się dzieje, bo naprawdę nie wiem, to jest porażka jakaś. E, Złoty Laur jeden, e, spadłem jeszcze z, z, ze skrzydłowego na... E, z, miałem Złoty Laur jeden, a spadłem na mistrzowskie elitarne srebro. Słuchajcie, e, oczywiście zaznaczyliście mi pod ostatnim filmem w ankiecie, o której mówiłem, e, że czy wolelibyście zwykłe giveawaye, czy opening, a potem giveaway skinów. Odpowiedzieliście, że wolicie giveaway razem z openingiem. Także w momencie, kiedy będę robił jakiś opening, to oczywiście dostanie, dostaniecie coś. Dobra, słuchajcie, bo prze-, przejdźmy do questów, bo to było nudne. Przejdźmy już do questów. Co my tutaj mamy? Y, Ciekawe mamy questy, bo mamy wreszcie wyścig zbrojeń, słuchajcie. E, zabijamy, y, musimy zabić trzech gości z noża. Y, mamy też uproszczony, co, co tutaj mamy? Zabij pięciu wrogów używając przejętego po nich głównego karabinu, czyli na przykład ma, jesteśmy w anty, zabijamy przeciwnika w tero i bierzemy jego kałacha, jeżeli miał. Jeżeli jesteśmy w anty, a jeżeli jesteśmy w tero, to podnosimy emki. No i jeszcze trening czyni mistrza, zdobądź piętnaście e, zabójstw z defaultowego pistoletu, czyli takiego podstawowego, czyli tero gra z Glocka, a anty grają z uspa po prostu. Albo z P dwa tysiące. Także słuchajcie, ja już bez przedłużania zapraszam do oglądania i lecimy najpierw z tym deathmatchem. Okej, zalicza się, czyli U S P jak najbardziej też można. Bo się obawiałem, czy przypadkiem nie będzie czegoś takiego, że ej, tylko, tylko P dwa tysiące u tero, nie? U anty, przepraszam, nie? Słuchajcie, mam strasznie jasno w pokoju i ja praktycznie w ogóle nic nie widzę, nie? A s-, słuchajcie, nic nie widzę, kompletnie. Okej, z tego co widzę, to nie ma w ogóle z tym questem problemów. Yy, mamy sześć jak na razie, co prawda tylko, ale jak najbardziej nie ma problemu, wystarczy zaczekać chwilkę. Także no spokojnie. Ja mam strasznie jasno w pokoju. Aha, yy, zapomniałem, że, że jest możliwość, yy, taka jak ruszanie się. A, czekałem, aż gość się zrestartuje, ale chyba wyszedł, nie wiem. A, y, miałem gościa na plecach. A to nawet nie wiedziałem o nim. Słuchajcie. Nawet nie wiedziałem. Jeszcze sześć osób, także wy-, wydaje mi się, że z tym questem w ogóle żadnych problemów nie powinno być. Y, tak mi się wydaje, że... A, aha, y, okej. Okay. Jak, jakby wydaje mi się, że kompletnie, nie? Nic.
Słuchajcie, jest zima, a ja czuję się jakbym... Się czuję jakbym nie wiem co... Jakby się nie wiem... Jakby się... Jakbym miał y, lato. Ko- kompletnie. Słuchajcie. Także no, słuchajcie. Prosty quest, przyjemnie się, się go robi naprawdę. X D. Y Ojej, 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 o, ho, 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 ho. Oby były następne też takie proste. Zrobimy sobie ten uproszczony na koniec. Teraz bym sobie zrobił ten wyścig zbrojeń. Pójdę do Tero i się skampię w domku. Okej. Tak, działa to, okej, dobra. Czyli jest dobrze, jest dobrze. Także słuchajcie, no Akademia Pranków Czitos. Tak no generalnie. W skrócie. Okej, dobra, zrobione. Okej, to lecimy sobie do e, Tero. Chociaż w sumie... Aha, nie mogę do anty. E, kupujemy sobie cokolwiek. Zabijamy y, antyterrorystę. Zabijamy antyterrorystę i zgarniamy jego karabin. Taki jest plan. Dostajemy umpa. Także to niekoniecznie chyba to, y, czego oczekiwałem. Tak ktoś jest? Co miałeś, co miałeś, co miałeś? Pokaż, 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 pokaż. Umpa. Świetnie. O, patrzę, tak, chcę, mogę skręcić nożem. Tak, czyli muszę zabijać... Tu nawet mi pisze, że muszę zabijać ludzi przy użyciu M cztery A jeden S albo M cztery A cztery. A tam słyszę auga, także tam nie idę w ogóle. Okej, co tam miałeś? Bo nie słyszałem nic. M cztery A jeden, dobra jest. Po prostu muszę zabić gości teraz. Okej. Jest jeden. Wow. Jakby nic trudnego. Yy, słuchajcie, no mamy M-kę, także jest dobrze. Aha, dobra, to już wiemy, gdzie jest człowiek.
Aha, e, e, skaucik. W ogóle zauważyłem tego... O, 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 sześćdziesiąt dziewięć. Co jest? Jakie typ ma skiny, zobaczcie. Tutaj A W P z naklejką Virtus Pro, jeszcze, y, jeszcze ten, jeszcze Talon. Fajne skiny, no trzeba przyznać. O dobra, idzie jeden człowiek. Okej. Nie, bo chciałem, y, słuchajcie, wiecie, ustrzelić go, y, ale coś nie wyszło. Tutaj ktoś ma A W P Asimov, ja mam, ja mam tego, ja mam A K Asimov, także jest dobrze. Zgrana drużyna, można by powiedzieć. Y, Augi byli, były, a... Oczywiście musiałem zadać y, dziewięćdziesiąt osiem, bo czemu by nie? I musiałem zadać dziewięćdziesiąt osiem, także no, kocham zadawać dziewięćdziesiąt osiem, słuchajcie. Jeżeli chodzi o, o to, jak ja to robię, to klikam F plus R i tak spamię cały czas. Okej, okay, słuchajcie, znowu ktoś tutaj przeszedł. A, tutaj wy go zabiliście. Aha. Tutaj już za zabrana została M K. Chyba. Cokolwiek e, tam ten przeciwnik miał. M-ki są jakieś? Chyba nie ma. Aug, aha. Świetnie. W ogóle e, oni są... Nie wiem, oni specjalnie nie kupują tych emek, żebyśmy, e, żebyśmy my nie mieli, czy co? Okej, na początku udało mi się zabić trzech gości, ale teraz mam problem ze zdobyciem M-ki z powrotem, nie? Okej, jeszcze czterech zostało gości. Okej. Jeszcze, jeszcze tylko jeden przeciwnik i będzie dobrze. O, dostałem M W P. Fajnie. Słuchajcie, no teraz już jest dobrze, bo mam M-kę, tak? A, a super, nie, najgorzej. A, a, a. Słuchajcie, no teraz już jest dobrze, bo mam M-kę, tak?
Najgorzej. A nie! Tam był jeszcze jeden skampiony. A czemu się nie zaliczyło? Co jest? Ej, słuchajcie. Dobra. Yy, będę to robił już samemu, bo z tego co widzę, to postanowiło yy, się nie zaliczyć. Okej. Okej, okej, dobra, fajnie. A! Ojeju. Nagle pojawiło się. Z, z jakimś opóźnieniem chyba. <laughs> Dobra, bo okej. Czyli dostajemy wzmocnienie do P D, premię do P D dostajemy i skrzynię operacji Shattered Web. Dziękuję bardzo. I teraz tak. Już się zaliczyło? Tak, dobra, super. E, bo jakoś tak e, się zdziwiłem trochę. Wy byście się nie zdziwili? Gdybyście tak nagle dostali? Dobra, bo jeszcze w dodatku się przestrachałem nawet. Ale dobra, nieważne już. Kończymy ten odcinek. E, mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, że mam Instagrama, w link, link w opisie oczywiście i tak. Pamiętajcie, żeby zaobserwować, żeby zasubskrybować, zalajkować, jeżeli wam się film spodobał. I co, do następnego, trzymajcie się. Dobrego dnia!
What's going on?